Korea Północna to kraj, w którym standardy znane w państwach demokratycznych nie istnieją. Sami obywatele i różnego rodzaju przyjezdni muszą podporządkować się twardo nakreślonym zasadom, za które złamanie grożą surowe i często niezbyt adekwatne do przewinienia kary. Jedną z najbardziej narażonych grup są ludzie pochodzący z krajów, które są największymi wrogami reżimu w Pjongjangu. Obywatele Stanów Zjednoczonych, Korei Południowej i Japonii. Zwłaszcza Amerykanie, którzy z jakiegoś powodu akurat znajdują się w Korei Północnej, są łakomym kąskiem dla tamtejszej władzy i służb bezpieczeństwa. Dlaczego? Dowiecie się później. Teraz przedstawię wam najgłośniejszą historię obywatela Stanów Zjednoczonych, który po tym jak najpewniej został wrobiony w coś, czego nie zrobił, przez długie miesiące był przetrzymywany w Korei Północnej. Otto Warmbier przyleciał do Korei Północnej dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Studiował ekonomię na Uniwersytecie w Virginii, niedługo miał trafić na wymianę studencką do Hongkongu. Jak sam przyznawał, skoro już los pokierował go w tę część świata, uznał, że przy okazji odwiedzi Koreę Północną. Czysto z ciekawości, traktował to jako przygodę. Wycieczkę organizowało biuro podróży Young Pioneer Tours, specjalizujące się w wycieczkach do Korei Północnej oraz innych niekoniecznie bezpiecznych krajów. Sami na swojej stronie określają je jako miejsca, od których twoja matka wolałaby, żebyś trzymał się z daleka. Wycieczka, w ramach której Otto Warmbier znalazł się na północy Półwyspu Koreańskiego, obejmowała pięciodniowy pobyt w Pjongjangu i zabawę sylwestrową na przełomie dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego roku. Sam pobyt Otto i niewielkiej grupy innych turystów różnej narodowości przebiegł spokojnie i planowo. Grupa zwiedzała ciekawe miejsca, nie stroniła od napojów wyskokowych, a część sylwestrowej nocy spędzała na placu Kim Il-sunga, na którym organizowany był oficjalny miejski sylwester. Część wróciła jednak do Yanggakdo Hotel, w którym turyści byli zakwaterowani. Wrócił między innymi Otto. Według oficjalnej północno-koreańskiej wersji wydarzeń, około drugiej w nocy Otto Warmbier miał zakraść się do strefy hotelowej przeznaczonej tylko dla personelu i zerwać plakat propagandowy ze ściany, żeby go ukraść. Kiedy rzekome wydarzenie miało miejsce, żaden uczestnik wycieczki o tym nie wiedział i właściwie dowiedzieli się o nim znacznie później, kiedy byli już w domach. Zerwanie plakatu nie spotkało się jednak z natychmiastową reakcją kogokolwiek. Kiedy Danny Gratton, osoba, z którą Otto współdzielił pokój hotelowy, przyszedł o czwartej rano do pokoju, to ten już spał. Nic nie wskazywało na jakiekolwiek odstępstwo od normy. I tak było aż do dnia wylotu, do drugiego stycznia. Otto i Danny dotarli na lotnisko jako ostatni z całej grupy. Tuż przed wylotem wylegitymowali się swoimi paszportami w wyznaczonym miejscu i tu pojawił się pierwszy problem. Kiedy paszport Warmbiera został sprawdzony, podeszło do niego dwóch funkcjonariuszy bezpieczeństwa, tak jakby na niego czekali.
Zakomunikowali mu, że ma iść z nimi, więc ten po prostu poszedł. Nie używali siły, a sam Otto nie stawiał oporu. Danny Gratton mówił nawet, że Otto był całkowicie spokojny, możliwe, że traktował to jako rutynową kontrolę. Obu turystom sytuacja wydawała się na tyle normalna, albo przynajmniej nie niepokojąca, że Danny na odchodne zażartował do Otto tekstem: no, to już ostatni raz, kiedy się widzimy. I tak rzeczywiście było. Cała grupa wyleciała z Pjongjangu bez Warmbiera, ale wtedy jeszcze wydawało się, że sytuacja nie jest alarmowa. Kiedy wylądowali w Pekinie, mieście, z którego wylecieli do Korei Północnej, pracownicy Young Pioneer Tours skontaktowali się telefonicznie z Otto i jednym z pracowników biura podróży, który został na miejscu. Według słów samego Warmbiera miał on źle się poczuć tuż przed wylotem i poprosił o transport do szpitala. I tutaj pojawia się bardzo istotna nieścisłość, bo Gratton, który przecież widział, jak Otto był zabierany w bliżej nieokreślone miejsce, wiedział i widział, że jego kolega był w dobrym stanie zdrowia. Na nic się nie uskarżał. Nie wiemy, jak Otto brzmiał, kiedy przekazywał pracownikowi biura podróży informacje o rzekomym złym samopoczuciu. Mam tu na myśli, czy w jego głosie było słychać, że jest zmuszony do kłamstwa, albo czy dałoby się wyczuć jakiś strach w jego słowach. Pewne jest to, że zdrowie było jedynie wymówką, żeby Otto został w Korei Północnej. Opinia społeczna przekonała się o tym trzy tygodnie później, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, kiedy Korea Północna oficjalnie poinformowała o aresztowaniu Otto Warmbiera. Jeszcze istotniejsza dla całej sprawy była jednak data dwudziestego dziewiątego lutego, kiedy to w Pjongjangu zorganizowano coś w rodzaju konferencji prasowej. Otto miał wtedy przyznać się do kradzieży plakatu. Tekst wyznania czytał z przygotowanej wcześniej kartki. W pewnym momencie rozpłakał się i poprosił naród koreański o przebaczenie, po czym ukłonił się. Następnie rozmawiał z dziennikarzami. Co oczywiste, Otto wiedział, co ma mówić, a dziennikarze wiedzieli, jakie powinni zadawać pytania. Treść wyznania raczej trudno uznać za szczerą i to ze względu na kilka faktów. Po pierwsze, Otto zeznał, że do kradzieży plakatu z hotelowego korytarza przekonały go trzy podmioty. Rząd U S A, tajne stowarzyszenie działające na uniwersytecie, do którego Otto uczęszczał, a także członkowie pewnego kościoła metodystów z Ohio. Tutaj szczególnie ten trzeci punkt się nie zgadza. Otto Warmbier był Żydem, więc przypisanie mu jakichkolwiek związków z chrześcijańskim kościołem i wiarą nie ma sensu. Tym bardziej, że w tym przypadku byłyby to skrajnie niebezpieczne związki, czy też współpraca, bo przecież dotyczące kradzieży czegoś z samej Korei Północnej. Ale to nie wszystko, bo inni Amerykanie, którzy byli kiedyś nielegalnie przetrzymywani w Korei Północnej, przyznawali, że przymus składania fałszywych oskarżających ich samych zeznań był jednym z warunków ich ewentualnego uwolnienia. Takie zeznania były oczywiście nagrywane, a następnie wykorzystywane na potrzeby propagandy w Korei Północnej. Kolejny raz Warmbiera można było zobaczyć szesnastego marca podczas rozprawy sądowej.
To właśnie wtedy pokazano nagranie z rzekomej kradzieży i teraz chwilę się przy nim zatrzymamy. Nagranie pochodziło z kamery znajdującej się na korytarzu, w którym miało dojść do zdarzenia. Wideo jest bardzo słabej jakości, nie widać twarzy postaci, a według strony koreańskiej jest ono bezpośrednim dowodem na zbrodnię oskarżonego. Widzimy na nim sylwetkę postaci podchodzącej do ściany, na której wisi plakat, czy też baner z propagandowym napisem, to zależy jak to nazwać, zrywa go i kładzie na ziemię. Według zeznań Warmbiera baner miał okazać się zbyt duży, żeby niepostrzeżenie wynieść go z korytarza i gdzieś schować, więc postanowił go porzucić. Patrząc na cały proces kradzieży, czy też zrywania plakatu, jest to dziwne, ponieważ postać rzuca go na ziemię właściwie od razu po ściągnięciu ze ściany. Jeszcze przed ściągnięciem go mógł przecież ocenić, że schowanie go gdzieś pod ubraniem jest niemożliwe. Kolejną wątpliwością co do nagrania jest oświetlenie. Korytarz jest idealnie jasny, co w Korei Północnej nie jest normą, z powodu znacznych przerw w dostawach prądu. Ze wspomnień przedstawicieli mediów, którzy mieli możliwość wejścia do strefy przeznaczonej tylko dla personelu w tym samym hotelu, wiemy, że na tych korytarzach nawet w trakcie dnia jest ciemno. A tu mamy idealne oświetlenie akurat w momencie kradzieży. Trzeba jednak wspomnieć o jednej rzeczy. Wycinki nagrania, które można bez problemu znaleźć w internecie, pokazują moment kradzieży od podejścia do ściany z wiszącym na niej banerem propagandowym, aż do rzucenia go na ziemię. Oglądając jednak fragmenty rozprawy sądowej, możemy dostrzec choćby taki kadr. Wciąż niewiele tu widać, ale postać jest zwrócona w stronę kamery i możemy dostrzec przynajmniej bardzo ogólny zarys rysów twarzy. Czy ta postać wygląda jak Otto Warmbier, to zostawiam do waszej interpretacji. Wróćmy do samej rozprawy sądowej. Ta oczywiście była pokazowa, w stylu totalitarnym. Warmbiera oskarżono o działalność wywrotową na terenie Korei Północnej, powołując się na artykuł sześćdziesiąty Prawa Karnego Korei Północnej. Konspiracja w celu obalenia rządu. Brzmi on tak. Osoba, która bierze udział w zamachu stanu, zamieszkach, demonstracji lub napadzie albo bierze udział w spisku przeciwko narodowi, podlega karze resocjalizacji poprzez pracę na okres ponad pięciu lat. I rzeczywiście, Otto został skazany na piętnaście lat ciężkich robót. Spotkało się to z dużym niezadowoleniem i niezgodą ze strony Stanów Zjednoczonych, które żądały natychmiastowego uwolnienia Warmbiera. Nie udało się jednak nacisnąć na Pjongjang wystarczająco mocno, żeby więzień został uwolniony już w kolejnych tygodniach albo chociaż miesiącach od zapadnięcia wyroku. Otto Warmbier zniknął na półtora roku. Batalia o jego wolność jednak trwała. Prezydenci U S A, najpierw Barack Obama, a następnie Donald Trump, nie ignorowali sprawy, chociaż ich możliwości, a właściwie to możliwości całej administracji U S A, były ograniczone.
Kluczowym problemem był fakt, że Stany i Korea Północna nie utrzymują stosunków dyplomatycznych. W związku z tym w Pjongjangu w imieniu U S A działał ambasador Szwecji. Niepotrzebnie wydłużało to czas komunikacji i, co by nie mówić, po prostu nie było zbyt dogodne dla Waszyngtonu. Na marginesie warto wspomnieć, że zaangażowanie szwedzkiego ambasadora nie było przypadkowe, bo to właśnie on zazwyczaj działa, kiedy konieczna jest pomoc obywatelom U S A znajdującym się w Korei Północnej. Pomoc na zasadzie konsulatu. Jeszcze chwilę pochylmy się nad wątkiem prezydentów Obamy i Trumpa, szczególnie Obamy. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku odbyły się wybory prezydenckie w U S A, jedenaście miesięcy po aresztowaniu Warmbiera. Istniało prawdopodobieństwo, może dość życzeniowe, że więzień zostanie zwolniony tuż po ogłoszeniu wyników wyborów, w których Obama już nie brał udziału i nie mógł zostać ponownie wybrany. Celem mogłoby być ośmieszenie i zdyskredytowanie ustępującego prezydenta. Uważano, że rząd w Pjongjangu mógłby chcieć zadrwić z niego, wypuszczając więźnia tuż po ustąpieniu Obamy ze stanowiska i pokazać światu, że nie był w stanie doprowadzić do uwolnienia obywatela U S A podczas swojej kadencji, a tenże obywatel wrócił do domu, kiedy Obama opuścił Biały Dom. Spekulacje się nie potwierdziły, a Warmbier do ojczyzny wrócił dopiero w połowie dwa tysiące siedemnastego roku. I to trochę przypadkiem. Joseph Yun w dwa tysiące siedemnastym roku był specjalnym przedstawicielem Stanów Zjednoczonych do spraw Korei Północnej. Podczas jednego z zagranicznych politycznych spotkań dowiedział się od przedstawiciela Korei Północnej, że stan zdrowia Otto Warmbiera jest ciężki i znajduje się on w szpitalu. Dla Amerykanów było to zaskoczenie, bo spodziewano się, że Otto znajduje się w obozie pracy zgodnie z wyrokiem sądu. Wywołało to natychmiastową reakcję rządu U S A, który zaczął działać na rzecz wymuszenia możliwości zorganizowania transportu medycznego. Sytuacja stała się napięta, bo tu już nie chodziło tylko o to, że obywatel amerykański był, czy jak się okazało nie był, przetrzymywany w koreańskim obozie. Jego ciężki, zagrażający życiu stan zdrowia z miejsca spowodował domysły, że Otto mógł być traktowany z właściwym dla reżimu okrucieństwem, co zdecydowanie przekraczałoby granice wyrozumiałości Waszyngtonu. Zaognianie i tak już wtedy gorącej atmosfery pomiędzy dwoma wrogimi krajami nie było na rękę osobom decyzyjnym w Pjongjangu. Zezwolono więc amerykańskiej delegacji na przylot do stolicy Korei Północnej, żeby ta mogła spotkać się z Warmbierem. W kilkuosobowej grupie znaleźli się lekarze i Joseph Yun, który po tym jak on i reszta delegatów znaleźli się już w Pjongjangu, negocjował zwolnienie więźnia. Negocjacje zakończyły się sukcesem i Otto wrócił do U S A trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Jak okazało się kilka lat później, ceną za oddanie Ameryce jej obywatela były dwa miliony dolarów. Rząd Korei Północnej argumentował, że jest to rekompensata za opiekę nad Warmbierem. Opiekę, która doprowadziła jego stan zdrowia do poziomu krytycznego.
Yoon, za zgodą ówczesnego sekretarza stanu, Rexa Tillersona, podpisał rachunek, który pozostaje nieopłacony do dziś. Podpis zapewnił jednak Warmbierowi wolność, choć jak miało się niedługo okazać, nie nacieszył się on nią zbyt długo. O ile w ogóle wiedział, że odzyskał wolność, a dlaczego, to za chwilę powiem. Informacja o przylocie Warmbiera do U S A nie była nagłaśniana, ale nie pozostała tajemnicą. Kiedy samolot z Otto na pokładzie kołował już na amerykańskim lotnisku, pod ogrodzeniem zebrała się grupa ludzi chcąca powitać swojego rodaka. Nastawiali się na raczej pozytywne wydarzenie. Opinia publiczna nie miała pojęcia, w jak złym stanie zdrowia znajduje się Warmbier. Jego rodzice zresztą również. Ojciec, Fred Warmbier, wspomina, że kiedy wszedł do samolotu, na którym był jego syn, usłyszał nieludzkie wycie. Sam tak to określił. Następnie zobaczył, że Otto był przypięty pasami do łóżka medycznego, na którym chaotycznie się miotał. Jeśli do tego momentu on i jego żona mieli nadzieję, że prędzej czy później wszystko wróci do normy, do stanu sprzed wylotu ich syna do Korei Północnej, to ta sytuacja mogła nadszarpnąć ich nadzieję. Lekarze zresztą w kolejnych dniach określili stan Warmbiera jako niereagujące czuwanie. Po angielsku unresponsive wakefulness. Miało się to odnosić do tego, że Otto nie był w śpiączce, był przytomny, ale nie wykazywał oznak kontaktu z otoczeniem. Prawdopodobnie też oślepł i ogłuchł. Otto Warmbier następny tydzień po powrocie do kraju spędził pod opieką lekarzy Centrum Medycznego Uniwersytetu Cincinnati. Amerykańscy lekarze w końcu mieli do niego dostęp i mogli weryfikować północno-koreańskie wersje dotyczące stanu zdrowia pacjenta. Według lekarzy powodem stanu niereagującego czuwania było uszkodzenie mózgu, prawdopodobnie spowodowane kilkuminutowym brakiem przepływu tlenu i krwi do mózgu. Z tego powodu wiele tkanek w jego mózgu miało zostać zniszczonych. Bezpośrednio kłóci się to z wersją głoszoną przez Koreę Północną, według której problemy zdrowotne miałyby wynikać z zatrucia jadem kiełbasianym i złą oraz niespodziewaną reakcją na podanie Warmbierowi pigułek nasennych. Lekarze wprost stwierdzili, że nie ma dowodów, które potwierdzałyby tę wersję. Koreańczycy podali też, że jego stan zdrowia pogorszył się w marcu dwa tysiące szesnastego roku, czyli niedługo po tym, jak usłyszał wyrok. Dlatego też w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku było już pewne, że te półtora roku nie spędził w więzieniu, a w pjongjańskim szpitalu. Wydawało się, że walka o życie i powrót pacjenta do normalnego życia była skazana na porażkę i niedługo później się to potwierdziło. Otto Warmbier zmarł dziewiętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku w wieku dwudziestu trzech lat. Jego odejście nie zamknęło jednak definitywnie całej sprawy. Rodzice mężczyzny, prezydent Trump oraz pewne osoby z administracji U S A przekonywały, że były więzień Korei Północnej był torturowany. Mówili to z przekonaniem. Pośmiertne oględziny ciała Warmbiera nie potwierdziły tego. Koroner powiedział wprost, na jego ciele nie było oznak ani tortur, ani jakiegokolwiek pobicia. Nie wiemy również, jaki był powód czasowej przerwy w dostawie tlenu i krwi do mózgu Warmbiera.
Nie wyklucza się wersji, że Otto mógł próbować targnąć się na swoje życie po tym, jak zrozumiał, że następne długie lata ma spędzić jako więzień Korei Północnej. Więcej mogłaby powiedzieć sekcja zwłok, ale rodzice się na nią nie zgodzili. Co do oskarżeń o tortury, to miały one pewne uzasadnienie, ale polityczne. W tamtym momencie prawdopodobieństwo ewentualnej inwazji na Koreę Północną urosło do niebezpiecznie wysokiego poziomu. Takie podkreślanie, że obywatel U S A rzekomo miał być torturowany przez tak wrogi przecież stanom reżim, odwoływałoby się do emocji opinii publicznej i usprawiedliwiało mniej lub bardziej możliwą wojnę właśnie na polu emocjonalnym. Wychodzi na to, że nie udało się niestety uniknąć wykorzystania Warmbiera jako pionka w politycznych rozgrywkach. Na szczęście do wojny nie doszło. W tym kontekście groteskowe jest to, że niedługo po śmierci Warmbiera w dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczęła się odwilż w relacjach w trójkącie państw Korea Północna, Południowa i U S A. Nie wiemy, czy podczas spotkań na szczytach władzy, w tym podczas historycznego spotkania Kim Jong-una z Donaldem Trumpem, poruszano temat Warmbiera, a także temat rachunku za tak zwaną opiekę, który wciąż czeka na opłacenie. Eksperci śledzący wydarzenia z odwilży twierdzą, że prawdopodobnie nie mówiono o tym, żeby nie psuć wyjątkowo dobrej atmosfery i wszelkich negocjacji. Poza niebezpieczną eskalacją na polu politycznym, śmierć Warmbiera wywołała też reakcję w obszarze turystyki. Biuro podróży Young Pioneer Tours, właśnie to, z którego skorzystał Otto Warmbier, poinformowało, że nie będzie już zabierało Amerykanów do Korei Północnej. I to nie wszystko. W dwa tysiące siedemnastym roku rząd U S A zakazał obywatelom swojego kraju wylotów do Korei Północnej. Wyjątkiem jest pozyskanie specjalnego rządowego pozwolenia, ale co oczywiste, na pewno nie obejmuje ono zwykłych wycieczek. Taki twardy zakaz lotów na północ Półwyspu Koreańskiego dla Amerykanów nie jest przypadkowy. Cały czas trzeba pamiętać, że Stany Zjednoczone to jeden z trzech największych wrogów reżimu w Pjongjangu, zaraz obok Korei Południowej i Japonii. W związku z tym obywatele kraju wroga mogą być traktowani ze szczególną wrogością, niepewnością i ostrożnością. W skrajnych przypadkach mogą też być wykorzystywani jako pionki na politycznej szachownicy. Zakładając niewinność Otto Warmbiera, można wysunąć przypuszczenie, że to on został wytypowany do aresztowania, ponieważ był Amerykaninem. Przetrzymywanie Amerykanina jako zakładnika w Korei Północnej może przecież trochę zmiękczyć U S A w ewentualnych negocjacjach zorientowanych na przykład wokół zniesienia części sankcji nałożonych na Koreę Północną. Koreańczycy z północy bardzo lubią też, kiedy w trosce o życie i wolność swojego obywatela z Waszyngtonu przylatuje do nich jakaś ważna politycznie osobistość. Coś takiego miało miejsce choćby w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy Pjongjang odwiedził były już wtedy prezydent U S A Jimmy Carter. Tamtejsza propaganda wie, jak wykorzystać taką okazję. Kolejnym następstwem omawianej historii było pozwanie Korei Północnej przez rodziców Warmbiera za spowodowanie śmierci ich syna. Oni zresztą wprost mówili i mówią, że został przez nią zabity. Rodzice rozprawę wygrali.
Sąd nakazał, by rząd w Pjongjangu wypłacił rodzicom Otto kwotę pięciuset jeden milionów dolarów, a wyrok uzasadniał w następujący sposób. Korea Północna jest odpowiedzialna za tortury, wzięcie zakładnika i pozasądowe zabójstwo Otto Warmbiera, a także odpowiedzialna za krzywdy wyrządzone jego matce i ojcu, Fredowi i Cindy Warmbier. Para nie otrzymała tych pieniędzy. Nie ma żadnych mechanizmów, które mogłyby zmusić rząd w Pjongjangu do zapłaty. Korea Północna wyrok po prostu zignorowała. Rodzice Warmbiera w dwa tysiące dwudziestym drugim roku doczekali się jednak chociaż cząstki sprawiedliwości. Kilka lat po pierwszym wyroku sąd zatwierdził zajęcie funduszy należących do północno-koreańskiej organizacji powiązanej z Pjongjangiem. Fred i Cindy Warmbier otrzymali dwieście czterdzieści tysięcy dolarów. Mówiąc krótko, te fundusze były zdeponowane w U S A, w związku z czym Stany Zjednoczone miały możliwość ich zajęcia. Można więc powiedzieć, że cała sprawa, która rozpoczęła się w sylwestrową noc przełomu dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku, zakończyła się dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy rodzice Warmbiera żyją teraz w poczuciu, że dokonała się sprawiedliwość? Trudno powiedzieć. Pewne jest jednak to, że tak głośne medialne wydarzenia uświadomiły przeciętnych Amerykanów, że Korea Północna po prostu jest ich wrogiem i że ten kraj przy dogodnej okazji najpewniej będzie traktował ich właśnie jak wrogów. Więc lepiej go nie lekceważyć.